Przyjaciółka Ewy zgłosiła zaginięcie syna. Przybyli na miejsce policjanci przeczesują teren. Sprawdzają też zezwolenia Rafała. Kierownik obozu, żeby zrewanżować się kobiecie, zgłosił funkcjonariuszom kradzież portfela.
Co łączyło panią z zaginionym chłopakiem?
No, to po prostu syn sąsiadki. Zresztą chłopcy chodzą razem do klasy. Ja nie ukradłam tego portfela. Kierownik tego obozu wrabia mnie w całą tą kradzież.
Gdzie jest teraz pani mąż?
Nie wiem, no był tu gdzieś przed chwilą. Poza tym teraz wszyscy szukają Romka.
To może ja powiem. To ja spuściłem wczoraj nad ranem paliwo z auta pani Basi. Po prostu nie chciałem, żeby, żeby Romek stąd wyjeżdżał. Kumplujemy się od dawna i teraz pani Basia myśli, że zrobił to ktoś inny.
Czy masz jakieś podejrzenia, gdzie Romek może teraz być?
Niestety nie.
Co tam się dzieje?
Synku, gdzie ty byłeś? Co się stało?
Nie wiem, ktoś uderzył mnie w tył głowy. Obudziłem się potem w jakimś bunkrze, związany. I dopiero pan Marcin mnie znalazł.
Na pewno nie pamiętasz, kto to był? Ewa, Marcin go znalazł.
Skąd wiedziałeś, gdzie go szukać?
Jestem prepersem. Mam swoje metody.
Może jednak pan się pochwali, bo trochę dziwnie to wygląda.
Czy mój mąż jest o coś oskarżony?
Na razie nie. Po prostu pytam.
Niebywałe. Normalnie, no, wytropiłem go po śladach.
Mamo, spadajmy stąd jak najszybciej.
Powoli. Najpierw spiszemy zeznania.
A czy później podwieziecie nas panowie do miasta? Po samochód wrócę później.
Oczywiście, ale najpierw opowiesz nam, jak było. Wszystko po kolei.